Cześć, witajcie, z tej strony Adi. Witam Was w kolejnym odcinku Quickly Unbox. Dzisiaj rozpakowanie płyty Asus TUF Gaming B550M Plus Wi-Fi. Jak widzicie, płyta przyleciała do mnie prosto z Chin. Nie będę mówił, z jakiego sklepu, bo już wszyscy wiedzą, jaki jest najpopularniejszy chiński sklep. Po otwarciu pudełka na pierwszy rzut oka pojawia się nam antena Wi-Fi, a dalej płyta główna oraz niespodzianka tego odcinka, ale do tego przejdziemy za chwilę. Po dalszym odpakowaniu zobaczymy jeszcze zaślepkę na porty, śrubki do dysków M2, dwa kabelki SATA, jak i termopad taki mały, jakaś pasta termoprzewodząca chińska, informacje o aktualizacjach BIOSu, tutaj w języku chińskim i angielskim, szybki manual, również wszystko w języku chińskim, jak i również naklejki, płyta ze sterownikami i broszurka z innymi podzespołami marki TUF od Asusa. A oto nasza płyta główna. Złącze oczywiście AM4. Mamy dwa opcjonalne dyski na M2, 4 banki pamięci, jak i sporo, sporo od cholery wiele złącz.
Trochę szkoda, że ten radiator nie zaślepia wszystkich portów, ale no nie można mieć jak zawsze wszystkiego. Płyta prezentuje się tak, jak widzicie tutaj podłączenie zasilania procesora, dwa do wentylatorów RGB, 24 pin złącze USB 3.0, SATA porty i tutaj mamy wszystkie po kolei do podłączenia, jak i również złącze kart graficznych. I tak właśnie się prezentuje Asus TUF Gaming B550 Wi-Fi. Mała płyta micro ATX, ale płyta na wypasie. A teraz bonus do płyty głównej. Jest to procesor AMD Ryzen 3600.